Słuchajcie, ja będę kapitanem, ja będę po prostu dzwonił tylko. Ty jaka ta wielka, zobaczcie. Cze mały? Siemaneczko. Tu jest ta szklarnia. I tam są te ptaki. A tam dalej jak pójdziemy, to tam dalej płynie Nida. Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dziś jesteśmy, jestem dzisiaj w Umianowicach. Jest to ośrodek edukacji przyrodniczej w Świętokrzyskim. I słuchajcie, mają tu taką fajną atrakcję. Takie drezyny na kółkach elektryczne, na których się siedzi i pedałuje normalnie na rowerku. No i sobie wzięliśmy takie drezyny, będziemy teraz po Ponidziu jechać. Jakimiś fajnymi polami się jedzie i tak dalej. Eee, tylko czekam właśnie na znajomych. Kto tak to robi? Tam nam szykują te... O, już przyjechali właśnie, słuchajcie, przyjechali już. Ja tam do nich ucie- uciekam. Eee, o, zobaczcie, tutaj mają też takie pociągi. Jeszcze wam pokażę na szybko. Mają w nich jakieś hotele robić, że będzie można w nich spać. Tak to mniej więcej wygląda, zobaczcie. O, takie wagony. Dobra, tutaj już na mnie czekają, więc e, już tam idziemy, bo trzeba chyba bilety kupić. O, tu wam pokażę tą drezynę, jak ona wygląda. Zobaczcie. O, to jest coś takiego. Tylko muszę bilety chyba kupić. Cześć! O, zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. Tutaj się wsiada, pedałuje się. Zobaczcie. <laughs> To raczej chyba nie, pos-, nie, nie pospada tutaj. Dobra. Słuchajcie, siedzimy już, zobaczcie, w tej drezynie. I będziemy zaraz pedałować.
Nie, bo ty, ty tam nawet nie tylko może machać nogami.
Czekaj, czekaj, no nie teraz uprzedzą trochę.
Wspomaganie
Przerzutek tu nie ma żadnych, nie?
Są.
Gdzie są przerzutki?
Już panu włączę. Tu ma pan przerzutki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A, to są biegi.
No, przerzutki, biegi.
Akurat na elektrykach to, to się znam. Dobra, dziękuję.
Odjeżdżamy. Pociąg z Wrocławia podjeżdża na peron trzeci.
A ja się w kolejce.
Fajnie, nie? Uuu, przerzut. A bo tutaj przechodzi przez ten. Ale to się trzeba pedałować, nie? Jeniu, ja schudnę przez to.
Ja pierdzielę, czemu to tak się zwyczaja?
I zobaczcie, tutaj sobie można siąść. Tutaj jest silnik elektryczny, mid-drive tak zwany. Zobaczcie, Bafanga. No i to my sobie siadamy sobie tutaj. Trzymanka mamy, pedałujemy. A ty nie masz dzwonka, ja mam dzwonek. Zobaczcie, tak to wygląda z tyłu. Tu są jakieś rzeczy, można sobie położyć. Słuchajcie, tą drezynę to można sobie wynająć w Umianowicach, to jest koło Pińczowa. Znaczy za Pińczowem, no bardzo kilka kilometrów. E, taka drezyna to jest jakieś sześćdziesiąt złotych się płaci za wyjazd. No i plus trzeba wziąć przyjaciółkę ze sobą, żeby pedałowała.
Też mam przyjaciółkę.
Co?
On też mam przyjaciółkę, to ja nie pojedzie.
Słuchajcie, ja będę kapitanem. Słuchajcie, ja będę kapitanem, ja będę po prostu dzwonił tylko. Jak będziemy gdzieś dojeżdżać. Renata, możesz pedałować szybciej, bo chciałem szyb-, szybciej, chciałem mi dogonić.
Przyspieszysz najpierw.
Dobra, wsiadam tak samo.
A jest tutaj jakieś ograniczenie prędkości?
Co?
Jest jakieś ograniczenie?
Nie, nie ma licznika tutaj. Zobaczcie, jest tylko takie coś. Można sobie tutaj tylko biegi zmieniać. Zobaczcie, czterysta trzydzieści sześć kilometrów już jest przerobione. Jest pełna bateria. Stan baterii sto procent. Tu powinno zużycie pokazywać, ale nie pokazuje. No ale czy to ważne? Zobaczcie, jak fajnie. Jedziemy, zwiedzamy sobie. Żeby to się nie wywróciło. A ja... Z, z...
Ciągnę na moją stronę, nie rozumiem.
Ty, ale tu nie ma... Szkoda, że tu nie ma jakichś przerzutek, kurde. Żeby przerzucać, wiecie. Oni tam jadą przed nami.
Mi opada.
Co?
Siedzenie mi opada.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Dojeżdżamy do drugiej drezyny.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Karol, tam masz biegi! Weź sobie plusikiem na piątkę!
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs.
Słuchajcie, w życiu trzeba się ustawić. O. <laughs> Proszę, Budzyń, Holeszy, triatlon skończyła. To siłę ma pedałować, o. Renato, dawaj, dawaj, dawaj. Ja tutaj jeszcze takie ujęcia zrobię. Dojeżdżamy do stacji. Dojeżdżamy do stacji, zaraz będziemy. O. O, tam z tyłu jadą za nami jeszcze.
Kombajn, kombajn.
Ej, gonią nas piraci. O, kombajn. Ty, gonią nas piraci, piraci, piraci jacyś. Zobaczcie. Dobra, tutaj zatrzymujemy się, tu jest jakaś stara stacja, słuchajcie.
Dobra, raz.
Oni będą mnie nawracać, oni będą mnie przenosić chyba, wiesz?
A z powrotem na piechotę. O, toalety zewnętrzne, uwaga.
Przerwy jest. Karol, przerwa, żebyś oddechu złapał trochę. Potrzymaj na, na tą kamerę, tylko żeby było widać mnie. Ja się tu zapnę. Tu jest stacja. Telefon.
Toalety zewnętrzne, tam z tyłu.
Tylko wiesz, żebym szczupło, szczupło wyszedł, wiesz.
To trzeba było się tak boczkiem
Mamy toalety, zobaczcie.
Trzeba się bokiem Trzeba się bokiem stawiać.
Co? Bokiem?
Tak.
A, wezmę sobie jakąś funkcję wyszczuplającą. Słuchajcie, tu się zatrzymaliśmy, mamy tutaj stację. Oni będą je tutaj chyba przekładać na drugi tor.
Wchodzimy do środka.
Hajdaszek. Tam coś jest w środku? Jakaś restauracja? Słuchajcie, Urbex. Idziemy na stację Urbex, słuchajcie. A jak chłodno. Stary pies kaflowy. No stacja odnowiona, jest elegancka, muszę powiedzieć. Drzwiczki, drugi pieczyk kaflowy. A oni, ktoś to rozwalił, bo zabierał te drzwiczki. Bo te drzwiczki są dosyć drogie, wiesz?
Żeliwne.
No i ktoś je zabrał po prostu.
Popatrz, gniazdko tam, tak, popatrz.
O, gniazdo jaskółcze jest.
No, nawet jak mi się wydawało, to było czuć.
Idziemy dalej.
Pająki są tylko, chodź.
Tu jest salon, tu jest wersalka. Można sobie usiąść. Nie no, ta stacja to będzie, wiecie co, chyba remontowana tutaj. No ale tak to widzicie. Widzicie, tutaj wszędzie są dziury porobione, bo ktoś powyrywał te drzwiczki, bo te drzwiczki są drogie. I były żeliwne. No szkoda, bo to były porządne piece, zobaczcie, tak po chamsku były wyrwane. No ale co zrobić? A, wszystkie już są obrócone, jak szybko je obrócili, zobaczcie. Trzy minuty. Wszystkie są obrócone na drugą stronę. I są już naszykowane. To jest ta stacja taka stara. Puszczona, słuchajcie, zobaczcie. O. O, już zajmować miejsce, już. Będziemy się wracać. No dobra. My pójdziemy chyba do ostatniego. To widzimy się za chwilę, już będę w środku.
Ten fajniej jedzie.
Ten idzie fajnie?
Fajniej, no.
A teraz? Kiedy nie pedałuje? Ale tutaj u nas dzwonek nie działa. Proszę, oni pojechali przodem. Żeby nie pospadało tutaj nam to wszystko.
Jak już dojedziemy, to spróbuję wejść tam do środka i wam pokażę to akwarium. Jeżeli nas puszczą oczywiście, no nie wiem, zobaczymy. Już wjeżdżamy na stację, zobaczcie. Co? No. A. Dojeżdżamy. Hamuj, hamuj, hamuj.
Hamuję, hamuję.
Hamujesz? To teraz trzeba do, dopedałować chyba do końca. Komary mnie pogryzły albo coś, już nie wiem. Pogryzione mam całe nogi. Plaster. To co, wchodzimy do środka zobaczyć?
Co, idziemy?
Idziemy do środka?
No idziemy, no i na zewnątrz też idziemy.
Dobra, wchodzimy, wchodzimy do środka. Sam mikrofon tylko tu przypnę. No to akwarium idziemy zobaczyć. Tutaj macie jeszcze pokazane w środku. Znaczy nie w środku, tylko co to jest, żeby sobie znaleźć. Ma zaprowadzać, także zaraz wam pokażę.
Bo to jest nida ryba, to są ryby te, te co w nidzie żyją.
Tak, to jest niby, że tak jak Nida wygląda właśnie, o.
Lin. Tak, a tu są te ryby, zobacz.
Tu jaka tawia wielka, zobaczcie. Tam na górę można wejść? O, tutaj jest żółw. Zobaczcie, żółwia. O, jaki ładny. Jakie materiarium. Dobra. Idziemy na górę zobaczyć. Się wchodzi na górę. Ale akwarium, zobaczcie. Ogromne. Aha, tutaj pływają jeszcze sobie, zobaczcie. Tak jakby strefa płytka jest. Masz lotki. Ale woda czyściuteńka. Piasek. Bo takie coś by mi się przydało w oczku zrobić.
O, to tędy płynie i chyba tutaj wpływa. I tutaj mamy, zobaczcie, e, napowietrzanie. I tam woda spływa i się filtruje. O. Ale by wskoczył się schłodzić do tego, ze środka. Ale sum. Zobaczcie, jaki sum wielki. No takie akwarium to można mieć w salonie, zobaczcie. Tu macie w całej okazałości. A ja tak powiem, to jest grube. Ono ma, kurde, średnicy. Jej, to ma z... To ma z kilkanaście centymetrów średnicy. Ja pierniczę, jakie to jest szerokie i grube. Szkło. No fajnie to wygląda, fajnie. Zobaczcie.
Właśnie.
Chyba tak, tam jest kamera.
Słuchajcie, wyszliśmy już na zewnątrz. E, jak widzicie, można tutaj przyjechać z dziećmi. Są jakieś różne kolejki takie do zabawy. Dzieci się mogą pobawić. Tutaj jest taki, zobaczcie, cały plac zabaw. Można sobie powchodzić tutaj właśnie w te, o, takie korytarze porobione, takie domki, jakieś takie jeszcze z patyków. Kokony takie jakby. No i tu mamy takie fajne kawałki drzew. O, altanka tak samo jest, można sobie przejść, od razu sobie coś zjeść, jakiś piknik zrobić. No i tutaj są takie kawałki drzew wyschnięte, zaimpregnowane, zobaczcie. Żeby sobie pooglądać. No i tam jakiś tam plac zabaw jeszcze dla dzieci jest, tam się, widzicie, wchodzi na górę. To są te wagony. Tam mamy jakiś pociąg. Bo tam się też idzie do jakichś tych ptaków podobno. To sobie pójdziemy właśnie, to wam pokażę zaraz. I teraz tutaj w prawo. Tylko w tych, do tych wagonów na razie chyba wejść nie można ani nic. Słuchajcie. Klimatyzacja założona. Czekajcie, tu jest jakieś wejście, są schody. Da się to otworzyć? Coś tam jest? Zamknięte jest. A co tam w środku? A, to takie dla dzieci, zobaczcie. Dzieci sobie tu mogą siąść, bawić się i sobie rysować. Tutaj chyba są jakieś zajęcia, mi się wydaje, że są prowadzone.
Tam mamy oczko wodne, zaraz sobie podejdziemy. I tutaj jest jakiś wagon, ale to pewnie będzie zamknięty, bo pewnie to jest... A nie będziemy tam wchodzić. Podwyższone grządki. Taki ogródek. Zobaczcie, lawenda. Tam jakieś kabaczki są. Pokazane są jakie są odmiany, jakie rośliny. Tylko półsychały tu macie, zobaczcie, opisy porobione, żeby sobie zobaczyć, co jak wygląda. Truskawki. Wszystkie zjedzone. No idziemy teraz to oczko wodne zobaczyć, co tutaj wymyślili w tym oczkiem wodnym. O, szału nie urywa. Takie bajorko bardziej. Są pokazane niby płazy, gady, co tu można spotkać. No nic, zdecydowanie tutaj brakuje jakiejś, jakiejś fontanny albo jakiegoś takiego sztucznego, sztucznego wodospadu, albo coś, by coś szumiało fajnie. A tutaj co, tam się, tutaj się wchodzi, czy się nie wchodzi? Zobaczymy. Chyba będzie zamknięte, słuchajcie. O, pozamykane. Idziemy dalej tam ptaki zobaczyć. Tu mamy podwyższone grządki. O, takie grządki to by mi się przydały na taką wysokość, zobaczcie. Na stojąco sobie wszystko robicie. Aż za pas mi to sięga do pępka prawie. Ale sucho, ktoś to chyba nikt długo nie podlewał. Trzeba to wszystko podlać. Szklarnia. Słuchajcie. A, to jest pleksa. Myślałem, że to ze szkła jest, a to jest pleksa. Idziemy do ptoszków. O kurde, zaraz mi spadnie mi ten mikrofon. Co tutaj mamy? Sokolarnia, sokoły. Zobaczcie, jak wygląda. Nie bój się mnie. Nie bój się mnie. A tutaj co mamy dalej? Tam też siedzi. Zobaczcie. Tylko siedzi na samym końcu i słabo go widać. Myszołowiec towarzyski. Tutaj co? Tutaj nie widać nic. No i tutaj co? Ty, tam jest jakaś sowa. O, siedzi bidna. Zobaczcie, tam jest. Ja wam tutaj zdejmę tą soczewkę i wam przybliżę. Zobaczcie, tam jest sowa. Jakby ktoś sowy nie widział. O.
Siedzi puchacz. No, bidna, boi się. Szkoda mi jej się zrobiło. Już sobie pewnie po lesie polatała. Dobra, zobaczyliśmy już tu mniej więcej wszystko. O, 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 coś, tu, coś tutaj mamy na dole. Co my tutaj mamy? A nie, zleciała na dół. A ucieka, bo się boi. Dobra, nie będę cię straszył. Wracamy, słuchajcie. Widzimy się. A może tutaj jeszcze dojdę kawałek, ale tu już za bardzo nie ma co oglądać. Spróbujemy sobie tam wejść na tą wieżę na górę. Wchodzimy na górę, słuchajcie, na tą wieżę. Nie ukrywam, ja tutaj przychodziłem, jak jeszcze tutaj nic nie było, jak to budowali dopiero. Nawet jeszcze jak nie budowali, ja tutaj przychodziłem. Często robić zdjęcia. Tu była taka stara stacja opuszczona z kamienia i oni na jej miejsce ją wybudowali. Jakaś altana, pamiętam, że była. O, tam były właśnie, te, tego mostu nie było. Po takich torach się szło. I tu mamy widok na... W sumie to na wszystko. Mamy widok tutaj, zobaczcie. Oczko wodne. Tam co byliśmy. Tu jest ta szklarnia. I tam są te ptaki. A tam dalej jak pójdziemy, to tam dalej płynie Nida.